To tutaj zarobiłeś tyle na wzroście wartości? Tutaj jest łącznie trzysta siedemdziesiąt siedem apartamentów, piętnaście pięter z pełną infrastrukturą, którą za chwilę Tobie pokażę. Kuba, ale ten budynek to nie tylko e, apartamenty, ale także pełna infrastruktura. Jak, jak widzisz, tutaj mamy lobby, mamy salę konferencyjną, mamy polską klinikę.
Co tu będzie?
Nasi klienci, lekarze podjęli decyzję o tym, że będą otwierali tutaj polską klinikę, ale także mamy polską restaurację, medycyna estetyczna.
A co będą robić w klinice? Okej. A restauracja?
Restauracja na samym dachu, którą Ci za chwilę pokażę, razem z basenem.
A siłownia?
Siłownia oczywiście też będzie.
Super, czyli co? Pełna infrastruktura. Na jakiego klienta, powiedz, liczycie? Biznesowego czy bardziej turystę?
Tutaj bardziej turystę, ale także będą klienci biznesowi z powodu bardzo dużej sali konferencyjnej.
Która będzie w tym budynku.
Dokładnie.
Czyli jest szansa, że jakaś firma, nie wiem, czy z Azerbejdżanu, czy, czy skądkolwiek przyjedzie i to wynajmie.
Albo Kuba Midel z Polski będzie organizował tutaj event.
Duży event, no ale to dopiero za rok. To wiesz, nie zdradzajmy szczegółów.
Jeśli chcesz zobaczyć, jak wygląda inwestowanie w Gruzji, napisz słowo w komentarzu kontakt, a pokażemy Tobie wszystko od środka.